Mężczyźni, którzy osiągnęli duży sukces finansowy i mają te Ferrarki, te Rolexy i ten Dubaj, po pierwsze statystycznie będą częściej zdradzani przez swoje partnerki, po drugie będą przyciągać do siebie raczej partnerki, które nie szukają prawdziwej bliskości, intymności. No bo żeby z takim facetem wytrzymać, to trzeba tolerować to, że jego nie ma, że on jest zajęty, że on jest nieobecny emocjonalnie, że jest przepracowany. I jedyna kobieta, której to będzie odpowiadać, to jest kobieta, która nie szuka prawdziwej bliskości, tylko raczej szuka inwestycji.
Gold diggerów na tym świecie jest masa. Jak się domyślasz, jest w chuj dużo babek, które myślą tylko o hajsie. I to, co mówi ten ziomuś, nie znam go, ale gada zajebiście. To są czyste fakty. I co to oznacza? To oznacza to, że ty powinieneś sobie znaleźć kobietę jak najszybciej. Czyli przed tym, jak się wzbogacisz, bo ja wierzę, że każdy mój kurwa widz tutaj to będzie jebanym milionerem, że każdy mój widz jest ambitny, ucieknie z Matrixa, nie będzie pracował na etacie dla kogoś, będzie niezależny, nie będzie studiował, żeby być niewolnikiem biura, no chyba że chce być lekarzem albo prawnikiem, to ja to oczywiście propsuję i szanuję, bo sam chciałem być dietetykiem, ale zrezygnowałem z tego, bo wolę być dobry z dietetyki i mieć coś do powiedzenia teraz tobie, niż być zajebisty z dietetyki i poświęcić na to 5 lat. Myślę, że rozumiesz, ale to nie o tym dzisiejszym filmie. Więc musisz znaleźć sobie swoją przyszłą żonę, zanim się wzbogacisz, bo jeżeli znajdziesz sobie babę, która w nędzy z tobą będzie żyć, kiedy ty klepiesz biedę i ona będzie cię kochać, to jak będziesz bogaty, raczej nic się nie zmieni. I bierz zawsze rozdzielność majątkową, tak, że jakby coś poszło nie po twojej myśli. Dawaj znać w komentarzu, co ty myślisz, łapa, subik, no i następnego.